Dobra, jestem na myjni bezdotykowej i spróbujemy tego Kinga. Niestety jedną ręką, więc nie będzie to zbyt dobrze wyglądało. Plus mam całkiem dobre hydro na lakierze, więc naprawdę nie ma dużo do zbierania. Ale kładziemy tak, pociągamy. Cholera, czysty lakier. Coś za dobrze. <laughs> Taki żarcik. Kładę, pociągam. Kuźwa, czysty lakier, suchy lakier. No dobra, nie jest to zbyt obiektywne, bo jest dobre hydro, jest dobre ciepło. Robię to jedną ręką. No ale cóż, zrobię wam lepszy filmik. Jadę. No wszyściutko wsiąka, wszyściutko. Dobra, teraz jest trochę tego na dachu. Jeszcze raz mówię, że robię to jedną ręką. Temperatura bardzo wysoka, bo trzydzieści pięć stopni. Jest godzina gdzieś dziewiętnasta. Ciągnę jedną ręką. Sucho. Cholera. Widać? Zrobię wam lepsze filmiki, bo to trochę amatorka dzisiaj w moim wykonaniu, ale już chciałem wam coś pokazać. No ale jest suchutko. Tutaj ręcznik troszkę mokry, ale wszystko zebrane z dachu, za jednym pociągnięciem. Wspaniale. Dobra, to był tylko pierwszy test. Pierwsze wrażenie dzisiaj jest super. Ale testy polegają na wielotygodniowych sprawdzianach. Zobaczymy sobie ten ręcznik też w innych wilgotnościach, w innych temperaturach, na innym hydro. No ale dzisiaj no zbiera wszystko. Jedno pociągnięcie i suchy lakierek. Bawimy się dalej, chłopaki, bawimy. I dziewczyny, na razie, pozdro.